Ten kryzys kiedyś się skończy i prawdopodobnie skończy się szybciej niż zakładamy, czyli to nie jest coś, co będzie trwało w tym momencie przez lata, tylko mówimy w, w skali tygodni, miesięcy. Mhm. Więc y, czy chcemy tego, czy nie, wrócimy do biznesu albo biznes wróci na swoje tory. E, więc raczej powinniśmy myśleć długodystansowo, że nie co teraz się dzieje, że wiadomo, że ten pierwszy, drugi tydzień najistotniejszy i najwięcej informacji dociera, natomiast z każdym tygodniem będziemy bardziej przygotowani, będziemy bardziej ostrożni i przede wszystkim będziemy bardziej podchodzić do tego na chłodno. I jako przedsiębiorca raczej oczywiście jestem zdenerwowany i zestresowany i tutaj nie będę ukrywał, ale patrzę, patrzę na to troszeczkę długodystansowo, że za miesiąc, za dwa to już będziemy na normalnych torach. Podejrzewam, że turystyka, hotelarstwo, gastronomia naprawdę ma bardzo trudny moment i trudno im doradzić, że hej, bądźcie na, na spokojnie, gdzie oni liczą to w tygodniach, miesiącach, że za chwilę mogą nie, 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 nie ruszyć z powrotem. Natomiast większość branż uważam, że produkcyjne na przykład są branże, gdzie to jest ten dobry moment, gdzie powinniśmy się zatowarować, gdzie powinniśmy nie zwalniać z produkcją. Jest udowodnione w historii, że po każdym kryzysie jest zwyżka i fajnie jakbyśmy byli jako pierwsi już przygotowani na, na, na produkcję czy na zwiększenie naszych zasięgów. Edukacja, pokazanie, jak sobie radzimy i naprawdę w każdej firmie dzieją się fajne rzeczy, które nawet w dzisiejszych sytuacjach można pokazać. Oczywiście troszeczkę zwolniły wydarzenia, wyjścia, integracje i rzeczy nawet, które pozwalają nam ograć w środku fabryki, bo są momenty, gdzie nie można się pojawić podczas produkcji. Natomiast wydaje mi się, że życie trwa nadal. Jakby mamy kryzys, natomiast wszystkie biznesy, większość biznesów dalej funkcjonuje i fajnie to pokazać. Restauracje, mimo że pomagają szpitalom, ale to dalej jest marketing, tak? Czyli wysyłamy jedzenie dla lekarzy, którzy nam pomagają, ale bądźmy szczerzy, to też jest trochę tak, że to jest marketing i dobry P R dla, dla tych restauracji. Szycie maseczek, zaangażowanie do jakichś innych aktywności. To to jest coś, co może teraz fajnie się wpisać w filozofię naszej firmy. Pracujemy zdalnie oczywiście, bo możemy sobie na to pozwolić, natomiast dziewczyny nie mają mniej pracy. Ja jako menadżer projektu mam troszeczkę mniej, bo nie ma spotkań bezpośrednich, a to lubię i w ten sposób najczęściej działaliśmy. Natomiast czas, który teraz przed nami i który już za nami, wykorzystaliśmy po to, żeby poukładać lub dokończyć projekty wewnętrzne, na które nigdy nie mieliśmy czasu. Czyli w tym momencie dopieściliśmy na przykład projekt Dobrze Wiedzieć. Za chwilę ruszamy z kolejnymi rzeczami, które wisiały nam na liście i jak wrócimy do na normalne tory, to już będziemy mieli też fajne rzeczy związane z, ze studiem zrobione i będziemy mogli się skupić mocniej na klientach. Tak samo nasi klienci, oczywiście większość z nich pro-, prowadzi biuro zdalnie, ale rekrutują pracowników, szukają potencjału na rynku, pokazują pracowników, jak sobie z tym radzimy. Muszą też pokazać swoim partnerom biznesowym, że hej, my żyjemy, jesteśmy, nie zawiedziemy was. Więc to też są komunikaty, które należy wy-, wystosować w swoich mediach społecznościowych, żeby uspokoić swoich klientów po prostu.